W dzisiejszym odcinku będziemy testowali Wojtka. No, Wojtek, możesz się teraz przywitać.
Ej.
No,
I tylko też pokażę, co będziemy testowali.
Tak, będziemy testowali.
Będziemy oczywiście testowali. Nie jest to nowa postać, ale i tak niektórzy mogą nie mieć lub po prostu ciekawym się tą postać kupić, czy im się opłaca. I też to dla was będzie, bo to jest właśnie pytanie, czy na przykład jak będziecie chcieli go kupić, to wtedy będziecie widzieli, czy wam się opłaca, czy nie opłaca.
No. I ja nawet, widzowie, żeby było fair, to jak widzicie, ja mam Titan Clockmana ubranego, więc oczywiście zmieniamy go. Nie będziemy mieli ubranego Titan Clockmana. Myślę, że zamiast Titan Clockmana będziemy mogli sobie wziąć takiego Lucky Speakermana, bo go jeszcze nie testowałem.
Ogólnie mam założone ten jeden Santa TV Mana, wiadomo, UTCK, Replicon, Cameraman, Scientist TV Man i jeszcze... Czekaj, i jeszcze Shotguna. Znaczy po prostu Cameraman Shotgun. I od razu wam mówię, jak się zastanawiacie, czy chcecie kupić Shotguna, nie opłaca wam się. Ja go kupiłem, no wiadomo, trochę żałuję, ale no już mam, to mam.
No, bo to jest najgorsze, że ty nie wiesz, czy ta postać jest dobra. No wiadomo, możesz sprawdzić, ile zadaje, ale no nigdy nie wiesz, czy ona w ogóle będzie dobra na takiego Endlessa.
Ja go kupiłem przez Marketplace, znaczy po prostu to, że kupujesz tam, że można wystawić na taki sklep i po prostu tam kupujesz, na całym plazie to jest. No ale no i to jest szkoda, że tam nie można patrzeć, ile ta postać zadaje lub po prostu cooldowny, te rzeczy.
Można patrzeć.
Naprawdę? Da się?
Tak, wystarczy, że wejdziesz tam w See More. No i tam masz, no i jak klikniesz w tą postać, to możesz sprawdzić, ile ona zadaje, jaki ma cooldown, jakiego ma range'a.
No tak, tylko wiadomo, zawsze się jest ciekawi, jak ta postać faktycznie działa. No i się po prostu kupuje. Ja kupiłem po prostu tak, no to na samym początku kiedyś ja po prostu, to jest takie coś, że to są postacie, które kiedyś, jak dosłownie one były dodane, bo Shotgun Cameraman, można sam powiedzieć, to już jest postać, która no trochę już ma swoje, już tak wiesz, dawno była dodana. No i na samych początku te postacie, wiesz, każdy mówi najlepsza postać, a potem to się okazuje, że dosłownie, jak na przykład kiedyś było z Titan Present Manem, kiedyś dosłownie była OP postać, teraz dosłownie on nawet jest tańszy niż jakiś Titan Upgraded Speakerman.
Mogę się z tym zgodzić. I oczywiście jak przejdziemy takiego Nightmare'a bez żadnych trudności, to oczywiście idziemy potem na Endlessa. A i Wojtek, żebyś miał ciężej, to po prostu nie będziesz ten mógł stawiać liprucz kameramena. Chyba tak go się wymawiało, już nie pamiętam.
A Scientist Sigmana?
Też nie.
Okej. Wiadomo, shotguna na początku, bo jednak te pierwsze fale wiadomo, trzeba.
W ogóle widzowie, czy wy też zauważyliście, że każda postać z eventu Lucky ten ma 7-7? Ja nie wiem, czemu ona tak ma, ale no nie wiem, może jest to z czymś związane.
Wiesz, ja ci teraz powiem, o co chodzi. Wiesz czemu? Bo dla niektórych ludzi siódemka to jest szczęśliwa liczba. O to chodzi.
A, o to.
Ja w sumie jak wiadomo, od razu nie wiedziałem o tym, że dlatego oni mają te siódemki, ale Romarnie kiedyś, jeszcze nawet jak w sumie nie było serii Skibidi Toilet Łapy tej gry, to też na początku sam nie wiedziałem, czemu tak, na przykład jak było w jakichś grach kiedyś, że też było te 7-7, też nie wiedziałem na początku, ale potem się tam dowiedziałem już tam po jakimś tam filmie, coś takiego.
Od razu wam mówię, widzowie. Będę starał się ten zdobyć ten od tego nie wiem, czy to można nazwać twórcą w Skibidi Toilet Tower Defense. Po prostu chodzi o to, że będę mógł podpisywać jednostki. Ja tak bardzo bym to chciał ogólnie.
No i też w ogóle to jest też fajne, ale wiadomo, na razie nie można niestety Kacper, nie może podpisywać postaci, bo wiadomo, to dosłownie jest pierwszy odcinek, no nie licząc tego shorta, to jest dosłownie pierwszy odcinek z Tower Defense'a i właśnie, no wiadomo, no wtedy nie można mieć podpisów, jak trzeba mieć podpisy, to trzeba mieć subów w miarę dużo, no i też trzeba, głównie content musi właśnie być z Skibidi Toilet Tower Defense, głównie content musi być z tego, żeby w ogóle móc tak robić. No i właśnie, no, fajnie by było, gdyby po prostu łapkowaliście, żeby wam się podobał ten content, dlatego żeby każdy po prostu podpisywał. Jak to, możecie mu wysyłać na pocztę, bo wiadomo, zawsze, wiadomo, poczta, znaczy po prostu tamte takie, wiesz, prezenty, które można wysyłać. Też wiadomo, możecie wysyłać, ale nie, wiadomo, nie musicie. Nawet możecie nawet komukolwiek po prostu z nas nawet możecie wysłać.
Wojtek, to jest takie coś. Ten mój odcinek, a ty bardzo dużo mówisz. <laughs> No, oczywiście też możecie właśnie do nas wysyłać. Tutaj macie nick Wojtka. A mój to już wam powiem, jaki to będzie nick.
No. Tylko
Ja nawet będę mógł zmienić specjalnie nick, żeby nie mieć takiego. Będę mógł jak na jakiś bardziej inny zmienić.
Też pamiętajcie, że od razu, na przykład jak no, zdecydujecie, na przykład Kacprowi coś tam chcecie wysłać, to nie róbcie też tak, żeby wysyłać po prostu na przykład tych basic kamera woman.
Nie no, mogą, ja chętnie przyjmę.
To tych basic dosłownie. No, ale wiadomo, no to tak jest, można powiedzieć, że wiesz, no, nie róbcie też tak, bo niektóre są takie osoby, mam nadzieję, że tu nikogo nie ma czegoś takiej osoby tutaj, na Kacpra kanale, która będzie po prostu spamiła i za chwilę wysyłała ta kamera woman po prostu.
Tak.
Lepiej po prostu nie róbcie tak.
Ja chcę jeszcze wam powiedzieć, że jakbym mógł podpisywać już jednostki, to bym podpisywał, już wam mówię za ile gemów. Właśnie długo nad tym myślałem, za ile gemów bym mógł to robić, ale doszłem do wniosku, że najlepiej będzie to za 100 klejnotów robić.
Tak, bo to wiadomo, to ogólnie
No bo jednak podpis jest trochę warty.
no jest warty, ale nie aż tak, żeby w ogóle wy sobie wysyłaliście. Można powiedzieć, że niektóre osoby, dla nich cztery, jak niektórzy na przykład youtuberzy za na przykład 400 kom, to dosłownie można powiedzieć, że to jest dosłownie wszystkie ich klejnoty. Dosłownie. I to jest dosłownie, za to możesz kupić dwie mityki, które nawet nie są jakieś słabe. I naprawdę to w ogóle tyle zbiera, żeby tylko mieć jeden podpis.
Prawda?
A ten, no i właśnie przez to tak pomyśleliśmy, no że po prostu no co za te 100, bo za 100, no niby kupi się jakiegoś glitcha, może Titan Upgraded Speakermana, który też nie jest najlepszym jakimś mythikiem, ale no po prostu o to chodzi.
No i teraz ja dodam jeszcze coś, że możecie nawet zapytać się twórcy Skibidi Toilet, nie będę mówił jego nazwy, bo ja nie umiem mówić dobrze tej nazwy, bo ja nie znam tak dobrze się na angielskim. Właśnie. No i po prostu możecie do niego pisać tam w komentarzach, czy bym mógł właśnie to dostać, żebym mógł podpisywać.
Wiadomo, to jest dziwne, bo wiadomo, Kacper niby ma 40 subów, ale wiadomo, zawsze można spróbować.
No. A i dziękuję za osoby, które zasubskrybowały kanał, bo mamy 40 subów. Nasz rekord.
No. No fajnie było gdyby 50, bo można powiedzieć, jaka niby równa liczba.
Lecimy po 50. No, lecimy po 50.
Połowa, no. Bo to też połowa już do 100 subskrypcji.
No. Myślę, że już jak wbijemy 50 subskrypcji, to kolejny próg to będzie, myślę, że 100 subskrypcji.
No to coś tak.
No.
Ten cat toilet potem zginie?
Tak, on zginie od tego przecież Titana.
Okej.
Jany, Jany.
No.
Dobra.
Więc wkurzyłem te dźwięki tego, ten cat toileta. Gdyby miał cienie tylko kota, to naprawdę jak on ci tak na tym Paradise tak przechodzi tak długo, to nie jest fajny dźwięk.
A. Przeszedł. 200.
A nie rozwalił całego, trudno.
No. No. I wracając do tematu, no to jakbym mógł te podpisy zrobić, no to ja nawet będę tam próbował coś pisać do właśnie twórcy Tower Defense'a, czy bym mógł to dostać, te podpisywanie. No i nie wiem, jak to będzie, będę was, jak będę coś wiedział, no to po prostu was powiadomię. No i myślę, że to będzie koniec tematu, jak o tym podpisywaniu. Wojtek, w ogóle twoim zdaniem czy przejdziemy Nightmare'ka?
No. Raczej tak, faktycznie tu można powiedzieć, że UFO przeszedł tu ten jeden, ale go damy radę zabić, tu jakieś tam minimalne, jakieś, nie wiem, parę HP ma, to tam on nim dostaje, można powiedzieć, że on nawet jest nikim, tam jakiś tam malutki z piłą, ale normalnie damy radę, jak nam pójdzie.
<laughs> Chwila. GG Speakerman działał na nich?
Jako?
Na tych, na Upgraded?
Nie wiem.
No, taki problem, że nie mogę postawić. Dobra.
Też pamiętaj, gdzie to jest testowanie, znaczy na przykład jak teraz Kacper zrobił, to można, bo wiadomo, to jest bardziej testowanie postaci niż
No.
normalne granie. Kacper, ty masz autoskipy?
Ja nie mam autoskipa, ja po prostu daję skipa.
Może poczekaj, lepiej tak nie skipuję od razu, bo też tutaj już to jest.
No i nie wiem, co jeszcze możemy powiedzieć do widzów.
Nie wiem. Bo to jest bardziej wiesz w kamerki niż po prostu nawet to nie jest po prostu wiesz, mówione, że niby film informacyjny.
No. No dobra, widzowie. Dałem na chwilę cięcie, bo wiecie jak, bo <laughs> jeny, ja powiedziałem, bo wiecie.
Tutaj idzie utwór.
Bo wiecie, jak to jest. No czasem trzeba dać cięcie, bo jest nudno.
No. Ja wiem się, że już oglądali, jak tylko posłoni nam idą, bo to długo trwa.
No. Tak jak mówiłem, będę was informował, jakbym coś wiedział o tym podpisywaniu, czy coś jeszcze bym chciał was teraz poinformować. To, że zmienię nick, to już mówiłem.
No. Jeszcze na razie nie jest tak do końca zdecydowane, jaki nick będzie, ale po prostu na razie po prostu macie info, że po prostu nick będzie zmieniony.
Nawet nie wiem, czy po prostu nie zmienię na jakiś łatwy nick, który będzie się po prostu nazywał Siema tu Kacper.
Tak, bo to jest długie, jak się wpisuje siema podłoga tu podłoga Kacper.
Podłoga.
No wiadomo, co sobie parę sekund zajmuje, ale no na YouTubie po prostu nawet są kanały, które nie wiem, wpisuje się dosłownie w 2 sekundy.
A, i też chcę wam powiedzieć, że czasem może być tak, że jak wpiszecie ten Siema tu Kacper, ale bez podłogi właśnie, no to wtedy może wam wyskoczyć inny kanał i właśnie informuję was o tym, żeby nie było, żeby po prostu ten nie było zaraz, że ja będę przez to tracił suby, bo wy będziecie subskrybować tamten kanał, bo wam się pomyli. Oczywiście może tak być.
Tak. Wiadomo, i tak raczej się zobaczycie, że faktycznie inny kanał to znajdzie, ale subskrybujecie, tylko wiesz, wiadomo, siema podłoga, po prostu podłogi muszą być.
No. No. Bez podłogi to inaczej skucha.
No po prostu wyskoczy wam jakiś inny kanał. A wy tak wiecie, że podłogi trzeba napisać, ale jak wiecie, że i tak podłogi trzeba napisać i bo wam się nie chce ich pisać, to no, bo mówię, że po prostu nie wyskoczy wam ten kanał.
No.
A, i od razu chcę was poinformować, że za niedługo wleci nowy film o Minecraft na mój kanał właśnie. W sumie, a na kogo kanał?
Tak. Tam już nawet można powiedzieć, że robione rzeczy. No, taka można powiedzieć sceneria.
Tak, że przygotowujemy się do filmu.
No. I od razu wam mówię, że...
Jaką nazwę będzie miał film, jeszcze wam nie powiem, bo to będzie taki spoiler.
Ale od razu wam mówię, że jak kojarzycie w ogóle te na przykład wakacje, dzień pierwszy, od razu wam mówię, że po prostu ten Lena miała ten, wiesz, ten serwer i po prostu no niestety po prostu jej chyba tam jakoś usunęło go, nie wiem po prostu, ale no po prostu no niestety nie ma już tego serwera, no i nie będzie już.
Tak, usunęły się światy, Lenie. No. Tak samo ten, zaczynamy od skromnych początków, tego też nie będzie niestety, no bo coś mi się tam popsuło i tak samo mi się usunął świat. Wiecie, jak to jest z Bedrockiem.
Sami wiecie, jak to jest z pobranymi serwerami.
Wiecie, jak to jest z Bedrockiem.
No.
A kiedy
Bedrock Java to dosłownie to jest
wleci nowy odcinek z Dudu SMP? Nie wiem, ale na pewno możecie się spodziewać, że na pewno wleci.
Tak. Niestety po prostu mamy mało czasu. Też albo na przykład ktoś nie może.
No.
Od razu wam mówię, że jak na przykład, nie wiem, jutro w ogóle nie będzie odcinka, na przykład, bo ja w ogóle nie mogę dosłownie prawie jutro nic robić. Nawet nie mogę, będę w ogóle nie będę mógł rozmawiać z Kacprem.
No. Zawsze ja mogę sam też nagrać odcinek, wiecie, jak to jest.
No tak, tylko nie spodziewajcie się odcinka ze mną.
No. Ja po odcinku od razu wiem, co będę robił. <laughs> Widzowie. Ja po odcinku od razu ten Roblox, zmieniamy nick.
No tak, to też pamiętajcie.
No.
Tylko wiesz, też się na przykład nie jak na przykład będziecie wysyłali, żeby się nie mylić z jakimś nickiem, bo ktoś może mieć taki prawie sam nick. Nawet wiesz, nie musi wiedzieć, że ktoś ma też prawie taki sam nick, a i po prostu dokładnie zobaczcie, jaki Kacper ma nick, a żeby po prostu nie było, że wiesz, że na przykład na odcinku Kacpra nie ma właśnie tego jego. Musicie dosłownie dokładnie jego nick wpisać.
No, ja nawet chyba jakiś łatwy nick wpiszę, jakiś Kacper, a jak nie będę mógł go ustawić, no to po prostu wpiszę taki, jak mam w Brawl Starsie, czyli Ty Kacper. W ogóle napiszcie, czy chcecie odcinek z Brawl Starsa.
No.
Tak. Ja tam w ogóle Romer nie gra, ale w sumie miałem takie coś, że ja w ogóle prawie, nie wiem, no nie już jak tak ostatnio w sumie można powiedzieć, że dawno, bo teraz już czasami Roma nie gram, ale miałem takie coś, że tutaj straciłem dwa konta. Na jednym 15 tysięcy, a to było mega dawno, na drugim 7, też to było dawno, a teraz mam na jakimś koncie 3 tysiące. To jest najgorsze. Jak ktoś też miał usunięte konto, chyba wie, jak to jest.
No. Wojtek, ty ulepszaj ich coś na max level.
Tak, tylko ja wolę, wiesz, na razie tak robić.
No myślę, że damy cięcie, bo tu się nic takiego nie dzieje.
Mocniejszy
Dobra widzowie, specjalnie akurat musiałem teraz wyłączyć cięcie, bo patrzcie, jaki mamy moment. Jak myślicie, uda nam się?
Raczej uda. Jak tak się nie uda, bo to wiadomo, jest kolejny raz wam mówię, to jest test, to wiesz, tu te ściany mogą być nawet nie były potrzebne.
No uda się. W ogóle napiszcie, czy zebraliście wszystkie jajka z tego eventu.
Tak, dla mnie one były mega łatwe do zdobycia. Nawet gdyby ja tam oglądałem jakiś jeden film, ale nawet dosłownie połowę jajek, to by normalnie zdobyłem. Bo niektóre z nich były takie łatwe do zdobycia. Nawet nie musiało się oglądać jakichś poradników, jak to zdobyć.
Niektórzy to nawet zdobywali tak przez przypadek, no bo sobie po prostu dawali z kimś trade'a, no i...
Tak. Tak było, że mogło się dawać cokolwiek, po prostu jakiegokolwiek trade'a, dosłownie się ten i miało się na przykład zabić 10 toalet, co to w sumie to jest takie łatwe. No i ten. No i nawet jest takie, że po prostu co każdą falę 10% jest, że ci trafi się jedno jajko, a możesz o tym nie wiedzieć, normalnie możesz się trafić.
No. Ulepszyłeś ty w ogóle kogoś na maksa, Wojtek?
Nie, czepy, mam lagi jakieś teraz.
Ty masz tylko tyle kasy. Widzowie, stało się najgorsze. Wojtka wywaliło. Ja naprawdę muszę nawet dać cięcie, bo bez Wojtka to się nie uda tu nic.